A ty skurwysynie. Push! Push! I byłoby przed chwilą 1-0. Już mu siedział na plecach. Młodego tygrysa. A ten tutaj ucieka. Tak to mniej więcej wygląda. A te już będą szły na dach. Ale było bliziutko. Jeszcze nie koniec, ono może tutaj przylecieć, ale tyle co wypuściłem gołębie. Tak to wygląda. Miałem nagrać shorta, <laughs> a tutaj zawsze jeden mniej. A tu jest jedno. A tu jest młody tygrysek. Jedno grochowe już idzie na dach. Chwilę grozy przeżyły. Chwilę grozy. Mocno wieje. Tak to mniej więcej u mnie wygląda. I ktoś się zastanawia. Nigdy nie wiadomo, kiedy licho przyleci. Czy pauzuje. <clears throat> A przy okazji nagram film, bo miałem w zamiarach, ale tutaj akurat myłem, wypuściłem sobie takie cztery. Znaczy nawet wyskoczyły mi te cztery i no chwilę tam podniosły się do góry. No akurat dziś to Angliki latają, ale one też nie polatają, bo pogoda mocno wieje. I taki niefajny wiatr, taki dociskający. I tak jak je miota, to one też, nawet te nie chcą iść do góry. Ale wyszły te cztery, ale to odchodzą. Angliki to tak właśnie. To jest typowy lot Anglika. I nie ma za tujami. Gdzie one są? No, poszły daleko.
Taki typowy po całej wsi lot Anglika. Nie ma ich. Gdzie one są? Daleko poleciały. I to jest tak właśnie z tymi Anglikami, że lecą. Ale lecą, tak właśnie. Lot nad kominem tak zwany. No i tak będą latać cały dzień. I one lecą dalej w świat. I one te Angliki tak mniej więcej latają. Całym światem. Trochę pójdą. Dziś nawet troszeczkę były, ale przedtem może rano było. Ja je zawsze wypuszczam gdzieś najpóźniej w pół do ósmej. I one tak latają, ale tak jak widać, jak one latają. Jest taki lot Anglika. Raz mniejsze kółka, raz większe, poszły dalej. Frontują i idą tam w świat daleko. Tylko nie lubię lotu Anglika i jeżeli chodzi o zagłębiaki czy Budapeszty, no to aha, a te tutaj fajna. Będzie samiczka z tego, taki fajny, pełny gołąb. Na skrzydłach też fajny. No i <laughs> mówię, to jest wszystko kwestią szczęścia, jak wypuszczę te gołębie. No i zostało ich tutaj, nie wiem ile, 6? Nie, 2, 4, 6. No to razem z tym 9. No to tak to mniej więcej, tak one, tych 9, no to teraz już tą samiczkę chciałem takiemu koledze właśnie, on tutaj sobie przyjedzie odebrać, to mam mu przygotować 3 samice i fajny taki gołąb. Leciutka taka fajna, na pełny ogon i ładny. Taki grafitowy kolor ma, ładny grafitowy. Jak była młódka, to była na białym dziobie. A te tak będą latać cały dzień. Za chwileczkę właśnie jadę. Chciałem w sumie później chciałem nagrywać, bo jeszcze wodę przepchnął wiatr poidła. Naleję im wody, tutaj poumywane mają. Zawsze coś trzeba umyć i cały czas z tymi gołębiami jest robota. Tutaj fajne, jeszcze wody nie dostały. Te młodziaczki fajne. Fajne. No i namieszałem im karmę, zaraz przypauzuję, przyniosę im wody. Przyniosę im wody, bo w sumie ten go wczoraj zrzuciłem. Zastanawia się nad światem, co się tu dzieje. Fajny. Kirowogradzki. Ale taki jeszcze, ale w sumie zaczyna już skubać, no to coś z tego będzie. No i dziś jeszcze muszę złapać za chwileczkę, tak jak mówię, no jadę na Śląsk, muszę złapać dwa maluchy, dam im wody, żeby już się napiły. Ale wcześniej, dobra, przypauzuję. Ale maluchu jeszcze dość sporo jest, to fajne żółtoboki jest. Tak, taki leciutki gołąbek jest. Dobra, pauza.
Zaraz tu któregoś upoluję. Mocno wieje. Zlatywały, się poderwały. A jak je zepchnęło tam. Bo zaraz tu będzie, zaraz będzie jednego mniej. I one są. O, tam daleko. Przepchnęło je mocno. A Angliki. O, jedno leci, drugie leci, trzecie, czwarte. <laughs> Lecą, ale dopychający taki wiatr, one walczą. To jest jedno takie młodziotki, taki malutki młody. Te wyszły do góry. Zaraz będzie któregoś mniej. To ładne na skrzydłach. On długo nie wypuszczany ten gołąb był. Ule. Niedobrze im się lata, bo to jeszcze te Angliki im mieszają. Ale to fajne to jest. Po <clears throat> kirowogradzki taki z jednym piórkiem. Ale to był... Przetrzymałem tego gołębia zbyt długo. No i to potencjał ma ten gołąb, ale nie wiem, może z 3-4 razy. Huk. Taki młodziak przetrzymany. To tak jak gołębie są niewypuszczane, to tak się zachowują nieraz. Zaraz tutaj będzie. Ale to fajne tam to takie ciemne. Będzie samiczka i chciałem właśnie takiemu koledze do żar. Właśnie to, bo tylko fajny ten gołąb. Tylko że taka króciutka będzie samiczka. A to też jedna kirowogradzka na rdzawa. Fajna. Też na skrzydła ładny gołąb jest. Tamto to zupełnie inny lot ma. O, tak są normalnie. A to fajnie się zawiesza. A niech siadają, wchodzą, bo za chwilę może jednego nie być. Dobra, te dostały wody. Podrywają się, jak się przelatują bo sypnąłem im jeść tutaj. To fajne. Taki na pełnym ogonie gołąb taki. Na krótszych skrzydłach, ale fajny. Nie wiem, coś tam leci górą. Wrony. A to fajne. Mówię, to taki przetrzymany młody jest. Ale taki bystry. On takie, te gołębie, które nie są wypuszczone, one był tutaj przetrzymany. Przetrzymany był u starych. I no te gołębie, jak są nielatane od samego początku, to się później tak się właśnie zachowują dziwnie.
Chodź, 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 chodź. Nie wiem, czy te karmiki mi już wyschły, a patrzcie jak te Angliki. No. Angliki to tak będą latać w kółko. No może dzisiaj wcześniej. Pojedzą przynajmniej, bo wczoraj nie jadły. Wczoraj późno się dosiadły, to co wcześniej były, to zjadły za dziś i za wczoraj i za dziś, a te w ogóle część gołębi w ogóle nie jadły. A to fajne, gołąb na skrzydłach ładny, tylko że to taki jeszcze, tak jak gołąb niewypuszczony. One się boją jeszcze świata. Jak tego on parę chwilę musi być na zewnątrz, to zanim go jastrząb nie zje, jak będzie miał szczęście, to go nie zje. No i te Angliki to tak będą. Te Angliki jeszcze mają więcej takiej, mają, dlatego nie biję mocno w nie, bo te gołębie jeszcze uciekną i chodzą daleko. I mają przewagę taką, że odchodzą i nie może ich punktowo namierzyć. Bo one idą tam, tam. I niebo jest w miarę przejrzyście i te gołębie widzą. I uciekną, odlecą daleko. Te Angliki to jak pocztowe, odlecą daleko. Nieraz odlatywały nawet do, nie wiem, no tutaj są, zasłaniają tuje, ale no nie wiem, pewnie z kilometr odlatywały, jak pokazywał się jastrząb. Teraz wam pokażę coś takiego fajne. Dziś akurat gołębie dostały jeszcze wczorajsze jedzenie. I dziś dostały wodę. Pokażę wam witaminę, która jest bardzo fajną. Ja ją stosuję do wszystkiego. Ona zmieniła trochę opakowanie. Bardzo fajna. Bardzo fajna, jeżeli chodzi o podanie do wody. Witamina bardzo tania, bardzo fajna, bardzo fajnie się rozpuszcza i efekty są naprawdę fajne po tej witaminie. I przede wszystkim no cena. Cena przedtem to było Aqua Piskle z Nutreny. No i to nie wiem, czy to było kupione. Teraz to Purina robi. Zmieniła się tylko opakowanie, cena ta sama i witamina tego nawet ma taki fajny zapach. No, lubią te. U mnie to wszystko dostaje kurczęta, kury, wszystko dostaje właśnie tą witaminę, nie? I tutaj mamy skład. Skład analizy, tłuszcze surowe, nie wiem, jaki tutaj jest aromat, nie taki waniliowy, taki, nie wiem, taki nawet nie umiem określić, jaki to jest zapach jest, ale fajny, taki przyjemny zapach tej witaminy. I tak jak mówię, Gdzieś tu będzie tutaj zapach. Optymalne witaminy, które buduje zawierają produkty zestawy minerały, produkty. Nie wiem, nie ma tutaj jaki to jest zapach. No, ale przy pierzeniu bardzo, znaczy całorocznie to można stosować. Ja przy pierzeniu, zwłaszcza, że no jak już otwieram, muszę właśnie ją tego, bo to przyszło chyba wczoraj czy przedwczoraj w paczce, bo mi się skończyły, no i teraz właśnie dostaję. I u mnie tej witaminy, no to jest 3 gramy na, między 2 a 3 gramy na litr wody. Bardzo fajna witamina. Tak jak mówię, gołębie akurat tego, no i młode rosną po tym, naprawdę warte tych pieniędzy, znaczy pieniądze fajne. Tutaj chyba jest no, pół łyżeczki na litr wody, 2-3 gramy na litr wody. Bardzo fajna, bardzo fajna witamina. I zaraz Wam pokażę. Dziś akurat gołębie co one? Gołębie mają na karmę, te latają. Tak będą latać cały dzień. Ale to no taki typowy lot Anglika. Całym światem. Dziś karma taka. Na karmę dziś propolis. Gołębie teraz pierzą. No i przede wszystkim trzeba o nie zadbać. Ja wam pokażę. Tu już u mnie nie ma grochów. Jest już tak i trochę świeżej pszenicy, słonecznika, no i dużo konopi. Ja pierzę na białku, no i pszenica. Bardzo dobre właściwości ma świeża pszenica przy pierzeniu, przy gołębiach. Także trochę tego, no to ja kupuję automatycznie, jak kupuję dla kur, no to im dosypuję tak gdzieś, nie wiem, z 15% pszenicy do jęczmienia. Ładnie, a ogólnie wszystko ładnie pachnie. Dziś to akurat mają takie podane te zapachy, które lubię. Bo i ta witamina, która fajnie pachnie, i karma fajnie pachnie, bo propolisem. Propolis jeszcze chwilę muszę zaczekać, zanim to im nasypię, ale propolis jest super sprawa dla gołębi i utrzymanie gołębi. I teraz przy pierzeniu trzeba zwrócić uwagę właśnie na pierzenie. Pewnie, że o ten, co ty patrzysz? Za niedługo pojedziesz tam do kolegi. To już tak ostatnie chwile tutaj u mnie. Może w przyszłym tygodniu już pojedziesz. W większości gołębi już są sprzedane. Wczoraj sobie tam był kolega odebrać dwa, trzy, w sumie trzy. I no i co? Gdzie ten gołąb jest? A, tam jest gdzieś. Ja tylko nie widzę, gdzie on jest. No i tutaj samiec ten kolorowy, tam jest. No, kilka gołębi tutaj taki kolega w sumie z Anglii zadzwonił i zabrał sobie tam kilka gołębi, już są sam klepnięte. No one będą tutaj u mnie do grudnia. A jeżeli chodzi o pierzenie, ja uważam tak, że ważne jest na pewno teraz ten okres taki pierzeniowy, ale ten okres poprzedzający. Ci, co brają ode mnie gołębie, to te gołębie są takie aż Aż miło brać te gołębie do ręki. One od samego, no i pewnie na pewno gołębie genetykę. Jeżeli mają dobrą genetykę, to się ładnie upierzają i nie ma, jeżeli <clears throat> ja widzę po gołębiach, które kiepskie były, przyszły do mnie, były kiepskie i karmione, i super karmione, i mają wszystko, i mają maślankę, i jogurty, bo akurat wczoraj miały jogurt naturalny. Ja to tak zmieniam i raz maślanka, raz jogurt, teraz mam jogurty, całą taką zgrzewkę, bo i kurczętom daję, to fajnie mi to przenosi. Maślanka w sumie też, ale jogurt jest gęstszy, powiedzmy, że tego. I raz maślanka, raz jogurt, raz właśnie mają właśnie propolis na karmę, to znaczy raz, no dwa razy w tygodniu co najmniej mają propolis na karmę. Teraz zaraz będzie taki produkt, który ja tutaj robię, taki przepis, taki stary przepis na taki wyciąg z czosnku, <laughs> sok z czosnku, taki fajny z miodem, fajnie to przenosi wszystko, także postaram się też nagrać taki film. A jeżeli chodzi właśnie o karmienie, jeżeli gołąb nie ma genetyki, możecie mu co dać. Polepszy mu się na pewno się, bo widzę, że się polepszają te upierzenie tego gołębia, ale to nigdy już nie będzie takie. Ja uważam, że gołąb jak jest wykarmiony porządnie, to i tak ten kościec, ten budulec, ten sam start gołębia. Ja tak jak kiedyś powtarzałem, ci co muszą to na samej pszenicy raz, że te gołębie się nie chowają, a dwa, nie rosną, nie rozwijają się prawidłowo i później co byście im chcieli dać, to na pewno się poprawi, ale to nie poprawi się na tyle, żeby po prostu było, no nie nadrobi się tego czasu, który był przy wychowie. Co ty tam? Chcecie się kąpać? To zaraz wam wrzucę kąpiel. I kąpiel przy pierzeniu najważniejsze to jest no, karma, kąpiel i co jeszcze? No zakrapianie. Ja ostatnio mi wylały tą U200, czy tam ja zakrapiam tym iwermektyną. Bardzo, bardzo fajna sprawa, a tanio wychodzi. Ja tak staram się właśnie te rzeczy, które, bo to, że jest gołąbek narysowany, to nie znaczy się, bo to jest to samo. Iwermektyna, każde krople, czy te Telisana U200, to przecież ponad blisko chyba 100 zł kosztuje, a to jest to samo, co iwermektyna, którą kupicie Kupicie u weterynarza za przysłowiową stówkę. Nie, chyba 80 coś złotych kosztuje. No tutaj fajny taki sam jest też taki. I gołębie jeszcze rozpierzone, ale ogólnie tak fajnie tego już. No przepierzają ładnie, pierzą się fajnie gołębie. Także, a przede wszystkim tutaj mają takie jednak formę. Cały czas jak przychodzę, to mi się podoba właśnie ten zbudowanie i widoczność w całym gołębniku. Ja nie muszę wchodzić i widzę, co się tutaj dzieje. I one tutaj się plażują tutaj teraz, ale zaraz im dam plażing tutaj robią. <clears throat> Zaraz im dam kąpanie i wykąpią się, chociaż ja systematycznie je kąpię i kąpiel bardzo fajna, tania, nie sól taka do kąpieli, ale ocet jabłkowy i sól Epsom. Bardzo fajna i też tania. Gołębie rozmiększa, takie mają mięciutkie, jak samitne piórko. To taki młodziaczek fajny tam, to też po kirowogradzkich. No, tutaj taki o, fajny, takie ostatnie młode, które wczoraj w sumie zamykałem cele, pozrzucałem je na dół i no i tak te gołębie tutaj, no także fajniutkie te gołąbki, niektóre to takie fajne, tak jak mówię, w 80% już tych gołębi, tu o, ta samiczka tak samo, wczoraj kolega sobie ją zabrał z żółtobokich, ona będzie do kompletu, do tego samca. Ja uważam, tutaj tu są takie, że nie wiadomo, które powiedzieć, że najlepsze, ale ten, jeżeli chodzi o gołębie kolorowe, to on go wczoraj zabrał, tego samca. Śliczny gołąb. Nie dość, że śliczny, przytomny. No on jest no, z 20 roku. No to będzie miał, teraz będzie mu przeskakiwał na... Ale fajny, z budowy, bardzo ładny gołąb. Nosi się ładnie. To jest ostatni gołąb z moich kolorowych. No ale tutaj takie młodziaczki, tutaj taki też kolega, też, ale mocno wieje z Anglii, tutaj tych kirowogradzkich jeszcze sobie kilka, chyba para tutaj. No także tutaj w większości te gołębie już są sprzedane, zarezerwowane. One zeszły tutaj na, no nie wchodzą, nie wchodzą, bo licho nie śpi. Anglii, to ja mówię, ten podleci, cupnie i po temacie. Chodźcie, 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 chodźcie. No także <clears throat> pamiętajcie, że okres pierzenia jest raz w roku, ale tak jak powtarzam, jak gołębie będą wychowane, to widać każdy młody, aż normalnie to aż poezję brać je do ręki. Takie są fajne. Tu jest samica. One jeszcze zostają, te gołębie. Czarnomiedziane z kirowogradzkich. One jeszcze u mnie zostaną. Powiedzmy, że to jest kilka gołębi, które zostaną z sentymentu.
Także a takie fajne te młodziaczki z tych kirowogradzkich tylko i przede wszystkim jest któryś tam, nawet nie wiem który październik, jak te gołębie wyglądają. I wcale nie są tak fest karmione. Ja mówię, podstawy takich rzeczy, te gołębie będą naprawdę super. Teraz no ważny jest taki okres, ale tak jak powtarzam, poprzedzający, gołąb musi być wychowany, żeby on się umiał pierzyć. Jeżeli już ma tą bazę wychowania, te gołębie później będą, no tak powiedzmy, że u mnie nie jest jakaś niesamowicie bogata karma, a gołębie są aksamitne. Pokazuję tutaj, no trochę mają jeszcze dodane do środka sorgo, gryka. O, gryki jest dość sporo. Nie wiem, czy widać. Ale też jakość zboża tak samo, jakość karmy musi, nie musi być to, nie wiem, te karmy workowane są za mocne. Ja używam karm z Goldwingsa, ale <coughs> one są za mocnymi karmami i <coughs> ja to rozcieńczam mocno. I no chodź. No idziesz do mnie? Chodź. No chodź, chodź. Idziesz? No i on fajne gołębie wydaje. On taki tutaj ma jednego młodego jeszcze wychować i pojedziesz tam do kolegi. No jest jeszcze takich, że ono w przyszłym tygodniu będzie dużo gołębi, później największe taki chyba to w listopadzie i później w grudniu, no i o tą samiczkę tak samo kolega sobie zabrał. Przesuper gołąb jest. Ona była na tego i to są wszystkie gołębie wybitne, wybitne lotniki. Ona była takim na szorcie w zimie, przyleciała taka na pół ogona tego, no, przepchło gołębie po śniegu przyleciała. To właśnie ta samica, ona wydała. Ona jest tutaj perłowa samica, ona też jedzie do kolegi tam do Radawczyka. No to ta perłowa to jest matka właśnie tej perłowej samicy. No to pokazuje, jakie te gołębie wychodzą właśnie z takich gołębi. Super lotnik zawsze wydaje super, znaczy wyda albo nie wyda, no ale wyda dobrego. To jest proporcjonalna. Mało jest tych gołębi, żeby było coś tam gorszego. Wydają naprawdę dobre, bardzo dobre i wybitne gołębi. Ale to musi być już początek, już musi być na starcie. Fajna samiczka. No to taka króciutka pod rękę gołąbek jest. Także nie zlatuj na ziemię. Nie wiem, to karmiki wyschły. Muszę jeszcze chwilę zaczekać, no bo jeszcze żeby ten, jednak dość mocny ten propolis jest, żeby to odparowało, żeby się nic tego, ja to tam parę razy zamieszam i dopiero gołębiom podaję. Także pozdrawiam wszystkich jak zwykle. Zapraszam na kolejne filmy. Ty się patrzysz, zaraz dostaniesz, nie bój się. No chodź.
Chodź tu, chodź. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź. A widać, że wykarmiony z młodych. Chodź, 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 chodź. A nie możesz wyskoczyć? No chodź. Ja tak dużo z gołębiami nie przebywam, no nie mam przede wszystkim czasu, dlatego też tak szkoda, żeby gołębie mi tego, no i szkoda tych gołębi ogólnie. O, tutaj też samiczka, nie wiem, czy samica, czy samica. Samica. Tutaj tak samo z kawerkotów pojedzie tam do kolegi, do Radawczyka. Tu jest, no jest ich cała para, chyba samiec co tam poszedł. Zamknąłem im cele, to teraz obrażone na mnie są. No, a tutaj, o, tutaj jedna samica tak samo. Jest jeszcze tak, no teraz już tak już mocno będą przebrane te gołębie. A fajna samiczka, tylko on zawsze mi wychowywało super gołębie. Także samica jest fajna. Fajna samica, raczej cała para. O, parą pojadą tam do kolegi. Całą parą. Tutaj został jeszcze jeden samiec tygrys. Zobaczę właśnie po numerach, bo tu jest jeszcze jedna młoda samica tygryska, co została. Nawet w górze teraz była. To <clears throat> kiedyś rozdzieliłem parę. No, rozdzieliłem pary po prostu i kolega sobie zabrał całą parę tygrysów. A ten jeszcze no, zostawiłem, bo ten jeden wychowuje jeszcze młode. Tutaj właśnie są młode, tutaj właśnie z tego jednego lętacza czerwonego. O, obydwa są nawet razem. No on to wychowuje te młode jeszcze, żeby dokarmił młode, bo bałem się, bo to taki okres, w który już niby są te gołębie, już chodzą po gołębniku, już coś tego, a nieraz braknie, tak jak kiedyś mówiłem, nawet nie wiem, wczoraj przy filmie, o tego gołębia też wczoraj kolega sobie zabrał tam właśnie z tego, z Anglii, co dzwonił. Śliczny gołąb, one na białych plecach są. No, także tych gołębi, no ten zostanie u mnie do grudnia. Nie wiem, kiedy oni mają tu być, 21 czy coś takiego, 21 grudnia. Jak będą jechać, to przejadą tutaj właśnie i odebrać sobie te gołębie. On też śliczny gołąb jest. Fajny, taki ciemny groch. On zeszłoroczny gołąb jest. No jeżeli chodzi, no to nieraz taki młody i ten kolega co żart, co zabierał, co ostatnie te młode, takie ciemne, pokazałem też na filmie, takie fajne, kurde, kocury ładne te gołębie, aż żal mi było nieraz takie gołębi wydawać, ale takie były takie późne, ostatnie młode i nie złapały się jedzenia u niego. I mówi, że dwa dni musiał je dokarmiać, a później już poszło już tego, nie? No, z młodymi jest tak, że inne miejsce, obce miejsce, no, trochę stresu tego wszystkiego, no i młode jak nie będą jadły te 2-3 dni, dla nich to już jest może być to zgubne, nie? No, a jeżeli chodzi, tak jak mówię, taką witaminę na Allegro kupić, robi uniwersalna, to wszystkiemu ja to daję. I to cały rok to mi służy, bardzo fajne. I to, tak jak mówię, tanie, dobra rzecz. I tak samo jak ze wszystkim, tak jak samo iwermektyny. Kupcie u weterynarza, nie potrzeba przepłacać. Jeżeli chodzi o kąpiel, Sulepson i teraz jeszcze są możliwość, jabłka dzikie rosną wszędzie, zrobić octu jabłkowego, gołębie nie będą miały pasożytów. No, zakropić trzeba, no bo to, ale te gołębie będą miały takie pióra, no super upierzenie, nie? I ja to tak naprzemiennie Sulepson, ocet jabłkowy, gołębie są kąpane. A gołębie jednak potrzebują, w tym okresie potrzebują strasznie dużo kąpieli. Także trzymajcie się, ja pędzę, łapię te młode jeszcze tutaj, tego dam im jeszcze jeść i łapię te właśnie młode tiplery, zawożę tam na Śląsk. Udanej niedzieli i do następnego.